Biedna małpeczka tam siedzi. Biedna. Z tęsknotą wygląda w dal. Chciałaby być gdzieś w lasach, a nie siedzieć tutaj. Biedne są te zwierzaki. Bardzo biedne. Samotne. Dwie są tam. Skubią się, mają zajęcie. Ale w sumie to są naprawdę biedne. Zamiast skakać po drzewach, skubać sobie owoce, no to o, biedulki. No cóż, takie życie w zamknięciu. Są uwięzione. <laughs> Drapie.
Sie, wie komme ich dann? Ich fahre nicht extra Burmstadt, ich muss selber hier gehen nach der Lade und
No dobrze, zostawiam cię, małpeczko.